Wykonanie uchwały się powierza wójtowi. Czyli tego nie. 4, 5. Czyli to będzie 4, tak? To na końcu jest, przedostatnie jest wykonanie.
Tego to jedno.
Czekaj, to jest... Powierza się wójtowi, to wywala się. Czwarty.
Ale
3, 4, 5, 6.
Tak.
Dobra.
To więcej coraz zamętu.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Otwieram sesję Gminy Grabów nad Pilicą w dniu 29 grudnia 2021 roku o godzinie 8. Witam Panie i Państwa radnych, Pana Wójta, Panią Skarbnik, Panią Jadzie, no i Państwa, których oglądacie nas w sieci. Pozwolicie Państwo, że sobie usiądę. Proponowany porządek obrad na dzisiejszą sesję otrzymaliście wraz z zawiadomieniem i proszę, pozwolę sobie odczytać, jest bardzo krótki dzisiaj ten program. Proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, co teraz czynię, stwierdzam kworum. Drugie, przyjęcie porządku obrad. Trzecie, podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na 2021 rok. No i tu czwarty jest podjęcie uchwały ustalenia wysokości diet radnych, bo musimy tutaj pewną rzecz, później powiem, o co chodzi. I czwarty, zakończenie obrad sesji Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem takiego proponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Przy 13 radnych za. Dziękuję. Przyjęcie, punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok 2021. No i proszę tu o zajęcie głosu panią skarbnik, panią Justynę.
Proponuje się zwiększenie planu dochodów o łączną kwotę 6 tysięcy złotych i w wyniku wpływu z opłaty skarbowej. W planie wydatków zwiększenie o 6 tysięcy złotych, w tym zwiększono z przeznaczeniem na nowe zadanie zakup ciągnika w kwocie 146 tysięcy złotych, a zmniejszamy z przeznaczeniem na zakup usług remontowych i pozostałych związanych z dostarczaniem i odprowadzaniem ścieków o kwotę 140 tysięcy złotych i dokonujemy przeniesień w planie wydatków na podstawie propozycji zespołu szkół, GOPS-u i tutaj nasze urzędzie na bieżące potrzeby. W planie wydatków majątkowych wprowadzamy nowe zadanie zakup ciągnika. Takie by były zmiany.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że Przy racjonalnym gospodarowaniu jeszcze zostały nam środki, bo wiadomo, że mieliśmy jeszcze przeprowadzać jakieś tam remonty, które są zaplanowane na rok 2022. Chodzi o modernizację oczyszczalni ścieków i modernizację przepompowni. A te środki, tak jak mówię, wydajemy dość oszczędnie i w Wigilię, tak jak Państwo widzieli w nocy, no ze środy na czwartek pojawił się śnieg od dawna, którego no, rzadkością jest w zimach ostatnich lat, ale jeżeli ten śnieg się pojawi, no to w ogóle zaczyna się problem, bo zaczyna się tutaj odśnieżanie i tak jak były te lata wcześniejsze, że nikt nie wyjeżdżał na drogi tutaj z gminy, nie było żadnego sprzętu, także tego sprzętu posiadamy, a jednak ten sprzęt staje się niewystarczający. Moja praca w Wigilię tutaj polegała też na tym, że praktycznie tutaj od godziny 5 starałem się już zebrać pracowników i także widzicie Państwo, że nie śpię, tylko jeżeli jest potrzeba taka, to staram się tutaj zarządzać, żeby w czasie odśnieżyć i od godziny już w pół do siódmej pracownicy przystąpili do prac na terenie gminy do odśnieżania. Ten śnieg może w tym roku nie był aż tak duży, tylko była taka lodowica i chodziło nam głównie o drogi takie utwardzone, drogi asfaltowe, gdzie jednocześnie jadą dwa samochody, jeden ma tą piaskarkę, to zaraz posypuje. Wiadomo, że nie sypiemy tak, żeby ta droga była czarna, bo na to nas po prostu nie stać. Droga, która jest utrzymywana w tym najwyższym standardzie, nawet nie najwyższym, bo to jest chyba drugi standard, droga wojewódzka tutaj Warka Głowaczów. My sypiemy szczególnie na zakrętach te drogi, żeby były przejezdne, a wiadomo, że jak się pojawi jakieś tam oblodzenie, trzeba zachować odpowiednią prędkość. Chyba się nic nadzwyczajnego tutaj na terenie gminy nie zdarzyło. I przede wszystkim no, tych powierzchni utwardzonych tu w samym Grabowie, przy szkołach, przy ośrodku zdrowia, przy gminie jest dużo i wykorzystywanie naszego sprzętu w postaci tej koparki no nie służy ku temu i tak z bólem serca, jak wjeżdżają tutaj operatorzy, bo jednak koparka waży ponad 8 ton, to jest ta kostka, gdyby nie było zmarznięte podłoże, to po prostu siada, robią się kolejne i po prostu bez sensu staje się to, co wcześniej zrobiliśmy. I mówię, dążę do tego, żeby to wszystko wyglądało przyzwoicie, a same te wjazdy, czy tutaj przy gminie, czy ten pług stalowy trzeba wymieniać na pług, by było gumowy, to wszystko te operacje kosztują, a przede wszystkim, no jeżeli zdarzy się awaria, znów przekładka takiego pługa od koparki nie jest prosta. W związku z tym pojawiło mi się od razu taka myśl, żeby jeżeli jakieś pieniądze się znajdą, i tak od razu po świętach wybrałem się tutaj do Zwolenia i chcielibyśmy tutaj, proponuję Państwu zakup tego ciągnika takiego prostego typu Kraft, który jest na silniku Perkins o mocy 60 koni, który jest taki z napędem naprzód. No w przyszłości by trzeba było zakupić jeszcze taki pług składany na trzy strony, do jakiejś tam, do posypywania kosz w postaci jakiegoś rozrzutnika, no być może jeszcze do wykaszania poboczy, bo wiadomo, że z tym się wiąże. Pewnych rzeczy już nie będziemy w stanie się jak gdyby tego nie wykonywać. Chcemy zakupić ten ciągnik taki dość prosty, bez żadnej elektroniki, dlatego że tak jak Państwu doskonale wiadomo, różni operatorzy są, a z elektroniką no, są problemy. Ten ciągnik jest prosty, że praktycznie trzech ludzi pcha go i można go uruchomić nawet gdyby jakaś tam <laughs> elektronika coś siadło. W innych, które są elektroniczne, no nieraz po prostu są takie sytuacje, że nie można go uruchomić. Ale o tym zakupie już dość dawno po prostu było tutaj moim zamierzeniem, dlatego jeżeli są jakieś po prostu te środki finansowe, bo w pierwszym zamyśle było taki ciągnik za 103 tysiące, ale no to jest mniejszy silnik bez napędu przedniego. A wiadomo, że taki mały silnik, on jest taki zwężany typu sadowniczego, no bo nie wjedziemy znów nad chodnik takim szerokim, no bo wiadomo, że te chodniki nie zawsze spełniają pewną szerokość. Powoduje, że zaraz koła się kręcą, tak jak ostatnio, nawet jak tutaj po tym rozmrożonym śniegu w Wigilię, jak gdzieś samochód stał w dołku, to później trudno było ruszyć, bo koła zagłębiły się, a lód się zrobił i zaraz przy tym mechanizmie różnicowym powoduje to, że trudno jest gdzieś tam ruszyć. Dlatego po prostu jest taka propozycja i prośba do Państwa, żeby zdecydować się na zakup i ten zakup byłby zrealizowany jeszcze do końca roku. No są, mówię, środki zaoszczędzone, nie było jakichś nadzwyczajnych wydatków na oczyszczalni czy w stacji wodociągowej, które były zaplanowane na podstawowe remonty. I no, chciałbym tutaj powiedzieć, że w związku z tym, że udało się pozyskać pieniądze na modernizację oczyszczalni, to już nie inwestowaliśmy, bo taki motoreduktor kosztuje od 15 do 20 tysięcy złotych. Wymiana czterech motoreduktorów, wiadomo, jest to około 100 tysięcy złotych. Te motoreduktory już praktycznie są na wykończeniu, ale już będziemy w styczniu ogłaszali przetarg. W związku z tym mam nadzieję, że ten system napowietrzania wytrzyma te parę dni jeszcze i na początku roku zmodernizujemy. Dlatego, no mówię, pojawiły się pieniądze, dlatego chcemy ten zakup zrealizować. Tutaj prośba do Państwa, żebyście przychylili się za tym zakupem.
Dziękuję, panie wójcie. Czy ktoś z państwa radnych? Proszę, pani radna.
Mam takie pytanie, czy ten ciągnik będzie służył tylko tutaj do posypywania tym piaskiem i tak dalej w czasie zimy na terenie Grabowa, tych małych chodniczków, czy też na przykład jak jest na przykład na wsiach są te takie wąskie wjazdy, tak? Czy zawsze był z tym problem, no ponieważ wiadomo, duży pług nie można wjechać, a tam też mieszkają na przykład na Zwierzyńcu, tak? W takich tych boczniejszych drogach mieszkają starsi ludzie, którzy też nie mają wyjazdu po prostu z posesji. Czy też będzie służył do takich celów, czy tylko tu na stacjonarnie?
Ale będzie służył do odśnieżania dróg publicznych, które są drogami publicznymi czy drogami zarządzanymi przez gminę. Nie będzie odśnieżał dróg prywatnych, bo drogi prywatne, no w sytuacjach takich, że gdzieś tam będzie jakieś osoby będą zamieszkiwały starsze, gdzie Gminny Ośrodek Pomocy zgłasza nieraz takie po prostu potrzeby, że gdzieś trzeba po prostu coś zrobić, to przecież je pomagamy i są takie nieraz sytuacje, że po prostu odśnieżymy, ale nie jest tak, żebyśmy wyłączyli prywatnych właścicieli od tego, bo nawet ustawa o utrzymaniu czystości i porządków gminy nakłada obowiązek na właściciela nieruchomości do odśnieżania chodników przy posesjach, przy drogach publicznych. Ale to ustawodawca nałożył i tu nikt łaski nie robi. No, przykład mamy tutaj sąsiadów naokoło gdzieś. Odśnieżali, teraz trochę się pozbyli, to my mamy obowiązek odśnieżać do ośrodka zdrowia, gdzie też trzeba było przywieźć pracownika. Mówię, Wigilia, wszyscy mieli wolne, ale trzeba było, pracownicy zostali skrzyknięci i zostało to odśnieżone w takiej podstawowej wersji, bo później przecież wiadomo, że to rozpuszcza, zaraz kolejne się robią, no ale chyba jak tutaj ci mieszkańcy Grabowa widzieli jakieś, można było z tych chodników skorzystać i przejść czy do sklepu, czy gdzieś, co to po prostu do nas należało, to wszystko zostało wykonane.
Dziękuję. Proszę, panie radny.
Ja parę razy zgłaszałem w ogóle potrzebę zakupu tego ciągnika przez tamte lata, ale to była sprawa finansów, bo to nie było pieniędzy po prostu. I uważam, że ten ciągnik jest bardzo potrzebny, bo to są do wszelkich prac związanych ze śniegiem, czy posypywaniem, czy ewentualnie pryskaniem w ogóle chwastów, bo też jest potrzeba w ogóle takim ciągnikiem.
Jest nawet wykoszeniem nawet.
A w ogóle to jest w tej chwili na tej sesji sądzę, że to jest najlepszy prezent na nowy rok.
<laughs> Zgodzę się z tym. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze ma pytanie?
Chciałem tylko uzupełnić, że no nie można to wybiórczo, że o, tylko ciągnik kupimy, założymy piaskarkę, czy tam, znaczy do posypywania piasku i pług i będzie stał i czekał od jednej zimy do drugiej. Przecież jest jakaś tam przyczepka będzie, czy coś takiego, to można przecież czy na drogi. Ten Mercedes, który jeździ, no to też już jest samochodzik, ileś tam lat ma i nawet na taką dwukółkę można więcej tego tłucznia wsypać i przecież tym traktorem też można przewieźć na jakąś. Nieraz są takie drogi, Tak jak mówię, no nieraz posypiemy ich tą drogę i jeżeli osoby są starsze, gdzie nie są w stanie gdzieś pogotowie dojechać czy coś, no to po prostu my jesteśmy od tego, żeby pomagać, ale w pierwszej wersji no to jest Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, który bada sytuację, bo nie można mieszkańców zastępować w wykonywaniu ich podstawowych obowiązków.
Dziękuję panie wójcie.
A dróg jeszcze jedno zdanie. A dróg na terenie gminy takich, tu patrzę na panią Zakrzewa, czy no takie mniejsze te drogi, gdzie gmina jest właścicielem, a nie jest to droga publiczna.
Jest coraz więcej.
Ale to po prostu nieraz trzeba odśnieżyć, no to ten wąski taki, tutaj w sąsiedniej gminie zawsze to patrzę na ten, no to podoba mi się ten pług w Warce, czy w Zakrzewie, czy w Kępie Niemojskiej, czy nawet w Tomczynie gdzieś wjechać w jakąś drogę. Być może te zimy, a kiedyś będzie, no bo były takie zdarzenia, że przyszedł miesiąc kwiecień i w kwietniu upadało ze 30 centymetrów i też nikt nie mógł wyjechać, <laughs> jakby nie było odsunięte, no to po prostu tak się dzieje.
No właśnie. Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Proszę panie radny.
Ja rozumiem, że pan wójt już oglądał ten ciągnik, tak?
Tak.
Tak.
To ile to koni będzie miał?
60.
60, tak. I wyjścia, bo tam elektronika może nie jest na tyle ważna, ale te wyjścia
Tam będzie jeszcze...
Hydrauliczny.
hydrauliczne, rozumiem, że to wszystko to
Tak, wszystko będzie i jest sprawa taka, że jeszcze jest ten z przodu ta hydraulika, która będzie do tego pługa, bo ten pług będzie trójstronny, bo tak strzałka, przechylenie w jeden bok, w drugi, to musi być tam ta hydraulika taka dość rozbudowana. Nie jest tak, że zawieszamy tylko pług na tym sztywnym. Dlatego ta cena, to co mówiłem, 103 tysiące, a w końcu tutaj z pracownikami byłem, no i już mnie namówili na to, żeby wziąć ten mocniejszy silnik i będzie, czy nawet jeżeli się pokosi, bo jak jest klimatyzacja, to mówią, zaraz zjeżdżasz do 6 koni, na samą klimatyzację zabiera, no to jest.
Mniej.
no technologie sprawdzone, bo to już wieloletnie technologie, można powiedzieć.
Chodziło mi o ten prosty ciągnik. Ja osobiście posiadam w gospodarstwie ciągnik z silnikiem Perkinsa i nie narzekam, także jeżdżę nim 25 lat. Nie było żadnych problemów.
To jeszcze jaki okres gwarancji jest na taki ciągnik?
2 lata.
2 lata.
2 lata. Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę, to pozwolę sobie odczytać projekt <clears throat> uchwały Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą z dnia 29 grudnia 2021 roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2021. Pozwolę sobie ominąć aspekty prawne. Rada Gminy w Grabowie nad Pilicą uchwale budżetowej na rok 2021 nr 22.118.20 2020, przepraszam, z dnia 30 grudnia 2020 roku wprowadza następujące zmiany. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetowych na rok 2021 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetowych na rok 2021 zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. W wyniku Dokonywanych zmian w planie wydatków dokonuje się zmian w tabeli nr 3. Wydatki majątkowe na rok 2021 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2, punkt 1. W wyniku powyższych zmian paragraf 1 uchwały budżetowej Gminy Grabów nad Pilicą na 2021 rok otrzymuje następujące brzmienie. Podpunkt pierwszy. Ustala się plan dochodu budżetu na rok 2021 w łącznej kwocie 23 433 153 zł 90 groszy, z tego bieżące w kwocie 22 149 730 zł 90 groszy, majątkowe w kwocie 1 283 423 zł, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą nr 1. Podpunkt drugi. Ustala się plan wydatków budżetu na rok 2021 w łącznej kwocie 23 203 153 zł 90 groszy, z tego bieżące w kwocie 20 632 878 zł 90 groszy, majątkowe w kwocie 2 570 275 zł, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą nr 2. Podpunkt trzeci. Ustala się plan wydatków majątkowych na rok 2021 zgodnie z załączoną do niniejszej uchwałą tabelą nr 3. Paragraf trzeci, punkt pierwszy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Punkt drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem powzięcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2021? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Przy 13 radnych. Tak? 13 radnych za. Dziękuję. Przechodzimy do punktu tego, co wcześniej mówiłem Państwu. Punktu czwartego. Podjęcie uchwały ustalenia wysokości diety dla radnych. Szanowni Państwo, wkradła się, że tak powiem, taka mała, że tak powiem, na ostatniej sesji.
Można pana przewodniczącego wyręczyć.
Tak, no to jak to pan
Szanowni Państwo, tutaj są proste sprawy. Nadzór prawny Urzędu Wojewódzkiego telefonicznie do nas się zwrócił, że nie będzie uchylenia tej uchwały, tylko chodziło, żeby nie było ryczałtów, bo to nie jest ryczałt, tylko jest dieta i tak jest w ustawie zawarte.
ryczałt diet.
I w następnym punkcie, tym ostatnim, szóstym, bo tutaj jeszcze tak szybko zmieniając tam uchwałę, ten punkt czwarty, wykonanie uchwały powierza się, to trzeba przesunąć o jeden, to wykreślić, bo dwa razy się powtarza, wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy.
O jedno oczko.
I proszę Państwa, i na końcu w tym punkcie szóstym biuro to prawne twierdzi, że trzeba zapisać ten termin 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Tu wcześniej jest zawarte, że Uchwała ta obowiązuje od 1 grudnia. Wszystko jest to, co było, tylko nie ma ryczałtu, tylko jest dieta i jest ten 14 dni dołożone, bo tam było, że z mocą, z chwilą podjęcia tej uchwały ona staje się obowiązująca, ale że jest to akt prawa miejscowego, w związku z tym podlega ogłoszeniu, ale a wcześniej jest zapis od 1 grudnia, to wszystko pozostaje.
Było. Ryczał tylko dietę. Uchwały. Dziękuję, panie wójcie. Chyba, czy ktoś z państwa ma jakieś pytania dotyczące, to jest chyba jasna sprawa, to jest akurat temat, który no, zamiast ryczałtu, tak jak pan wójt mówił, to tą dietę chodzi tutaj. Ja pozwolę sobie odczytać teraz tą uchwałę jeszcze raz, znaczy kolejną uchwałę w sprawie wysokości diet dla radnych. Pozwolę sobie minąć aspekty prawne. Rada Gminy w Grabowie nad Pilicą uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się następującą wysokość miesięcznej diety za udział w posiedzeniach komisji oraz sesjach Rady Gminy w Grabowie nad Pilicą dla radnych według pełnionych funkcji. Przewodniczącemu Rady Gminy 1500 zł, wiceprzewodniczącemu Rady Gminy 1200, przewodniczącemu Komisji Rady Gminy 1100 zł, pozostałym radnym gminy 1000 zł. Punkt drugi. Ustala się obowiązek wykonywania potrącenia w wysokości 20% przysługującej diety za każdą nieobecność radnego na posiedzeniu komisji lub sesji Rady Gminy. Punkt trzeci. Radnemu pełniącemu różne funkcje w Radzie Gminy przysługuje tylko jedna dieta najwyższej wysokości. Paragraf drugi. Dieta za każdy miesiąc kalendarzowy jest wypłacana radnemu przelewem na wskazany przez niego rachunek bankowy w terminie do 10 dnia następnego miesiąca. Paragraf trzeci. Wysokość diet, o których mowa. Paragrafy 1 ustęp 1 obowiązuje od dnia 1 grudnia 2021 roku. Paragraf 4. Traci moc uchwała nr 31.157.2021 z dnia 17 grudnia 2021 roku w sprawie ustalenia wysokości diet dla radnych. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Grabowie nad Pilicą. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie po 14 dniach od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Kto z Państwa radnych jest za uchwałą w sprawie podjęcie uchwały w sprawie wysokości diet dla radnych? Proszę o podniesienie ręki i zagłosowanie teraz. Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. Wstrzymujący jeden. Dziękuję. Przechodzimy do w sumie
Koniec. Życzenia noworoczne.
Szanowni Państwo, zbliża się nowy rok 2022. Chciałem Państwu złożyć życzenia Bo z tej okazji przede wszystkim wszystkiego dobrego, zdrowia, dużo sukcesów zawodowych, jakichś realizacji zawodowych dla Państwa rodzin, dla wszystkich tu uczestniczących też i oglądających nas w internecie. No i nie wiem, do siego roku, jak to potocznie się mówi, to ja bym miał, że tak powiem, wszystko i <laughs> wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Szanowni Państwo, ja też dołączam się do tych życzeń, a przede wszystkim, żeby ten rok 2020 był takim rokiem normalnym, żeby w końcu 22, żeby się skończyło to wszystko, co się dzieje teraz niedobrego, żeby był spokój, a przede wszystkim, żebyśmy wrócili do takiej normalności, bo tak jak Państwo widzicie, nie tylko choroba, ale przede wszystkim i ceny no, nie służą zdrowiu Polaków. Także wszystkim Państwu tutaj obecnym, mieszkańcom naszej gminy, no, udanego 2022 roku. Dziękuję.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, zamykam sesję Rady Gminy Grabów nad Pilicą w dniu 29 grudnia 2021 roku o godzinie 8:25. Dziękuję i do usłyszenia.